Ja pierdolę. To nie jest nawet samozapłon, ty.
A czemu tylko jedna jednostka wjechała? Czemu dopiero?
To samozapłon nie, nie? Ja.
Siebie nie widać. Będziesz w telewizji.
Witam.
Dzień dobry, jestem reporterem z TVN24, Maciej Grechuta. I tu kurwa się pali taki, że ja pierdolę.
Dobra, dobra, kręć, kręć. Dostaniemy za to Oscara.
Oscara dostaniemy, pierdolę. Nie chcę dzieciaka.
<laughs>
O kurwa.
O kurwa. Ale jak ciepło, czaisz ty. <laughs> Haha.
Ciepło?
Bez kitu, ty. Haha. Ty, bo to nic nie widać, nic nie. Ale wiesz, ty. Ty, na co oni czekają?